Are you ready for the comeback? You know we don't want that. Let me see them hands up all the way front back. Yeah, this the comeback. Are you ready for the comeback?
Dzień dobry, dzień dobry, witamy serdecznie na konferencji prasowej po zakończonych właśnie dr Irena Eris Żeglarskich Mistrzostwa Polski Kobiet.
A i to jest tak, że nas
Przed nami medalistki, szczęśliwe, uśmiechnięte. W środku Magda Kwaśna, ykp Szczecin. Gratulacje, Magda.
Dzięki.
Drugie miejsce AZS UW Warszawski, tak to się czyta?
AZS UW, AZS Uniwersytet Warszawski.
AZS UW Warszawski. Tu Kasia Harc reprezentuje załogę.
Tak jest.
I trzecie miejsce OKŻ Olsztyn, Ewa Bartosiewicz. Gratulujemy.
Olsztyński Klub Żeglarski, dzięki.
Olsztyński Klub Żeglarski, tak, ta pełna nazwa. Słuchajcie, radość was promieniaje. Zaczniemy od trzeciego miejsca.
Okej.
Ewa, taka pełna radość, czy jednak lekki niedosyt?
No kurczę, no jest trochę niedosyt, wiadomo, chciałoby się to drugie miejsce, szczególnie, że przegrałyśmy je na remisie, ale cała załoga jest super zadowolona z regat. Myślę, że przed regatami to trzecie miejsce brałybyśmy w ciemno, więc tak, jesteśmy bardzo szczęśliwe i zadowolone z tego wyniku.
Kasia Harc, AZS UW Warszawski.
Bez warszawski, AZS UW.
A tak pisze, AZS Uniwersytet Warszawski.
AZS Uniwersytet Warszawski.
A tak, rzeczywiście. Tak. Przepraszam. Kasia, skład taki trochę składany, bo to ekipa Sztorm Grupy połączona z tobą onboardem. W ostatniej chwili w sumie tam skoczyłaś do składu. Ty miałaś ty sterować, potem Agnieszka. Zadowolona z tego wyniku? Drugie miejsce brałyby się w ciemno?
Tak, zdecydowanie jesteśmy zadowolone. Naprawdę gdzieś tam na początku jeszcze trochę się docierałyśmy. Pierwszy wyścig miałyśmy <laughs> mocno rozgrzewkowy, ale generalnie jesteśmy bardzo zadowolone z wyniku. Drugie miejsce nas bardzo satysfakcjonuje. Dziewczyny zrobiły kawał dobrej roboty i naprawdę bardzo się cieszymy.
Niedosyt jest, bo początek był słaby, 6-2, ale potem 1-1-1, 2-2, wyglądało, że gonicie Szczecin. Nie ma niedosytu?
No, goniłyśmy, trochę potrzebowałyśmy czasu, żeby się rozpędzić. Wiadomo, pierwsze miejsce zawsze na najwyższym stopniu podium jest najbardziej satysfakcjonujące, aczkolwiek z tego drugiego miejsca też jesteśmy bardzo zadowolone. Także tak jest.
Magda, zastąpiłaś godnie Agnieszkę Skrzypulec i KP Szczecin zostaje ze złotym medalem kobiecych mistrzostw Polski. Duma z ciebie przebija, gratulacje.
Dzięki.
Było nerwowo w końcówce?
Wiesz co, nie powiedziałabym, że było nerwowo. Zrobiło się ciaśniej w tabeli na pewno i jednak jak się przerywa taką serię wygranych wyścigów, no wkradają się jakieś emocje i były momenty, że zaczęło się może robić trochę nerwowo. No i też warunki były takie, nie? Że było dużo niewiadomek, bo jednak przy takim porywistym, silnym wietrze łatwo o błędy i łatwo zdobyć 4 punkty, tak jak nasze czwarte miejsce. Więc No tak, no powiedzmy, że nie było to łatwe, ale myślę, że relatywnie spokojnie.
To jeszcze raz Magda, czy zobaczymy cię częściej za sterem teraz? Jaki masz plan na dalsze pływanie? Rozumiem, że IKP lubelski, IKP Lublin dalej w lidze, czy jakieś inne rzeczy?
No to jest dobre pytanie. Wiesz co, znaczy cieszę się, że w ogóle wystartowałam tutaj na sterze. Agnieszka mnie dość mocno cisnęła, żebym pojawiła się w końcu w tej roli po długim czasie.
Dziękujemy Agnieszce Skrypules, tak?
Dziękujemy, dzięki Aga. Jola gdzieś tutaj jest. Jola też miała taką cichą chyba nadzieję, że w końcu się tu pojawię. I jestem. W IKP Lublin miejsce na sterze jest zarezerwowane dla jednej osoby i nikt nie chce jej ruszać, więc tutaj bym nie kombinowała. Na co będzie dalej, to nie wiem. Jola ma jakieś plany, nie? Tajemnicze, więc zobaczymy, o co z tym chodzi.
No to poczekamy, co się z tego okaże. Kasia, czy jakiś plan kobiecy onboardowy, reaktywacja teamu z Basią Mrozowicz, czy tu się jakaś nowy zalążek powstał? Czy wracasz do onboardu i to jest twój priorytet?
No, wracamy do onboardu, jesteśmy w połowie sezonu ligowego, dwie rundy za nami. Wracamy na trzecią rundę w Gdyni na początku lipca. Jesteśmy chwilę po skończeniu Mistrzostw Polski Kobiet teraz, <laughs> więc ciężko mi jest określić, jak to będzie wyglądało w przyszłym roku, bo jeszcze trochę czasu zostało nam do tej imprezy w przyszłym roku. Aczkolwiek, no nie mówię nie, z Basią ja się tak naprawdę zapoznawałam już na tym RS-ie, z Basią zaczynałam swoją przygodę na tych łódkach, także jeżeli w przyszłym roku nam czasowo pozwoli wystartować, to zdecydowanie będziemy zbierały ekipę, ale co będzie, co będzie. Zobaczymy.
No dobrze, i OKŻ, Olsztyński Klub Żeglarski, Ewa, to wasz drugi start chyba w tym składzie, bo pierwsze mieliście na Champions League.
Zgadza się.
Czy to też jest jakiś taki przyczynek do czegoś bardziej stałego, czy to też będzie taki spontan w przyszłym sezonie?
Wiesz co, jeszcze nie rozmawiałyśmy o tym z dziewczynami. W tym roku nie ścigamy się w lidze, ale kto wie, może w przyszłym roku uda nam się wystartować. Ja bym bardzo chciała, ale w tym roku nie wiem, czy nam się uda jeszcze wystartować w jakichś regatach, bo Tosia i Karolina mają swoje plany na regaty. Kasia sędziuje dużo, więc w tym roku może się jeszcze nie udać, ale w przyszłym mam nadzieję, że tak.
Słuchajcie, to ostatnia rundka szybka, wolna wypowiedź. Jak było, jak zachęcić i jak żebyśmy w przyszłym roku mieli 18 zespołów, a nie 14. Ewa.
Trudne pytanie, to tak
Z serca.
z serca. To znaczy ja się bardzo cieszę, że co roku startują dziewczyny, załogi amatorskie i pojawiają się nowe twarze. To jest naprawdę fantastyczne, bo my jako dziewczyny, które mają przeszłość regatową, wiadomo, że jest nam łatwiej dotrzeć na te regaty, więc fajnie, że jest taka możliwość i coraz więcej amatorek, dziewczyn, które zaczynają Pływanie już w dorosłym życiu się ściga z nami. Myślę, że bardzo fajną inicjatywą była klinika, z której my też skorzystałyśmy, bo tydzień temu po prostu sobie potrenowałyśmy. Fajnie, że była Wiktoria, która pomagała dziewczynom trenować i myślę, że takie właśnie kliniki treningowe pomagają osobom z zewnątrz dołączać, a dziewczyny z regatowego żeglarstwa myślę, że znajdą drogę, jak będą chciały się tu znaleźć, to po prostu przyjdą.
Dzięki bardzo. Kasia, słowa zachęty?
No tutaj, co tu dodać? <laughs> Fajnie, że są takie imprezy, fajnie, że załogi powstają, że dziewczyny się ścigają, ale fajnie też by było, gdyby dziewczyny w damskich składach ścigały się w normalnych ligach, nie tutaj specjalnie stworzonych dla kobiet. Także bardzo się cieszę, że jest nasz tutaj takie szerokie grono. Fajnie, że dziewczyny, które gdzieś tam z tym żeglarstwem trochę się rozminęły, wracają do niego. Fajnie, że młode dziewczyny też tutaj wchodzą na RS-y i gdzieś tam mimo swoich olimpijskich łódek wskakują do nas się pościgać z nami. No i myślę, że dziewczyny tutaj do lig zapraszamy ścigać się o Mistrzostwo Polski klubowe.
To już czas na Ligę Kobiecą?
Ja myślę, że wszyscy możemy się ścigać razem. Czemu nas oddzielać? Myślę, że rywalizacja może być równie zacięta wśród mężczyzn i kobiet, razem i osobno. Czemu nie?
Dzięki bardzo. Madzia? Jest aplauz, jest, so, brawo.
Słuchajcie, mam taką presję teraz, co tu powiedzieć. Więc ja może trochę mniej pompatycznie. Ja powiem tak, mi te regaty nigdy nie są po drodze. I mi często się nie chce. Właśnie rozmawiałyśmy z dziewczynami, że niedawno <laughs> już w tym tygodniu prawie każda z nas kombinowała, jak się z tych regat wykręcić, ale ostatecznie żadna z nas nie żałuje i wszystkie się cieszymy, że tu jesteśmy. No i ja tak samo, ja już miałam taki gorszy okres, bo no nie ukrywajmy, jest sesja na uczelni, a wiele z nas tutaj jeszcze to dotyczy. I ja też wracam do domu i od razu siadam do książek, ale bycie tutaj na tyle dobrze wpływa mi na głowę i na tyle mnie odświeża, jest pozytywnie i w ogóle bycie na wodzie jest świetną sprawą. Więc no tak jak mówię, zawsze myślę, że tego nie chcę, a potem bardzo się cieszę, że tu jestem. Więc myślę, że to może być dobrą reklamą.
Bardzo dziękujemy, trzymamy kciuki za sesję. Kto jeszcze zdaje? Dziękujemy, gratulacje i za chwilę widzimy się z trójką medalistów w kategorii amatorskiej. Dziewczyny, gratulujemy. Widzimy się na zakończeniu.
Dzięki.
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 I witamy na drugiej części konferencji prasowej po zakończonych dr Irena Eris Mistrzostwach Polski Żeglarskich Kobiet. Tym razem nowa kategoria, kategoria Corinthians, jak nazywamy po polsku amatorska. Trzy świeżo upieczone medalistki. Gosia Kościuczuk, ykp Szczecin, gratulacje, złoty medal.
Dziękuję bardzo.
Brązowy medal, to brawa, brawa są, tak. Brązowy medal mamy Ada Osińska, Vega Cleo, też w sumie Szczecin częściowo.
Dzięki.
I brązowy medal Aneta Gajewska, ykp Warszawa.
Tak. Dwa brązowe medale mamy?
No właśnie, Mako, pomyliłeś się.
Co powiedziałem?
Dwa brązowe medale.
A to nie, to Ada srebrny medal, przepraszam.
A, jeszcze lepiej.
Dobrze, napiszę. Dobrze, nie pomieszałem kolejności, tylko pomyliłem kolor medalu.
Tak.
Przepraszam. Gosia, złoty medal. Spodziewałaś się wygrania tej kategorii amatorskiej? To był
Liczyłam na to.
skromna odpowiedź. <laughs> Patrzę na tabelę. 6 punktów straty do siódmej załogi, która już nie była amatorską. Czy to był taki dystans, którego nie dało się ugryźć?
Ja myślę, że miałyśmy 8 punktów do czwartego miejsca i gdyby dzisiaj były wyścigi, miałam nadzieję, że mogłybyśmy powalczyć w tej stawce ogólnej.
Czy rozumiem, że pierwsze miejsce przed regatami brałabyś w ciemno?
Chyba tak.
Dobrze. <laughs> Ada, start na pełnym tak zwanym spontanie. Zabrałeś zespół w ostatniej chwili. 10. miejsce w generalce. Drugie w amatorach. Czujesz się spełniona?
Jak na to, że tydzień temu nie wiedziałam, że będziemy w ogóle startować, to tak, zdecydowanie. Fajna atmosfera, fajna załoga i dużo się nauczyłyśmy. Jest satysfakcja.
Kiedy do was dotarło na wodzie, że macie szansę na medal? Wrócić do domów z medalem Mistrzostw Polski.
Na wodzie? Właściwie to dzisiaj rano powiedziałaś mi, że jesteśmy drugie, bo ja liczyłam, że jesteśmy dziesiąte po prostu i koniec, nie?
To nie będę pytał, czy była jakaś taktyka obrony tego drugiego miejsca w tym układzie.
Nie pytaj.
<laughs> Aneta, brązowy medal, zadowolona, szczęśliwa? Spodziewała się takiego wyniku, czy liczyłaś na trochę więcej?
Przed przyjazdem brałabym w ciemno, ale tutaj apetyt rósł w miarę pływania, więc szkoda, że dzisiaj się nie udało, bo my już miałyśmy na was strategię. <laughs>
Ja powiedziałam, że nie pytaj.
Aneta, ja to pytałem już wcześniej w wywiadzie, ale to jest konferencja. Czy to jest jakiś plan głębszy, że chcielibyście startować częściej właśnie w regatach kobiecych? Pytam w kontekście tworzenia takich imprez częściej, czy zrobienia quasi ligi kobiecej. Czy to ma dla was jakiś sens, czy to jedno spotkanie w roku jest po prostu super i to jest na takie święta kobiece, jak ktoś to chyba Justyna Munar ładnie nazwała.
Ja bym chciała więcej w tym gronie kobiecym, bo tutaj dziewczyny zawodowczynie mówiły, że mogą się ścigać w mieszanym gronie z facetami. Nam, amatorkom, pewnie byłoby trudniej, więc ściganie się w gronie kobiecym na pewno dałoby dużo fanu.
Ada, znajdziesz czas na starty częstsze? To jest jakiś głębszy plan? Masz takie ambicje, czy to po prostu jest fajne wydarzenie raz w roku i tyle?
Chciałabym, ale chciałabym też zebrać załogę, która będzie chciała ze mną pływać, i poświęcić na to czas, jakieś wydatki. O, są chętne. Może to był zaczyn, kto wie.
Gosia, ty dużo pływasz, Omega i inne klasy. Czy znalazłabyś czas na ligę kobiecą?
Znaczy ja
Ma to sens?
staram się pływać w kobiecym gronie i zawsze, to może jest trudno złożyć załogę z samych dziewczyn, ale nam to się udało w Omedze i myślę, że to jest przyszłość nasza też, żebyśmy pokazywały, co potrafimy na wodzie.
Dobrze, dziewczyny, to teraz prośba na koniec. Zachęćcie inne dziewczyny, takie jak wy, które nie pływają regatowo od dziecka, albo przestały pływać, teraz wracają, mają swoje życie rodzinne, inne starty amatorskie. Zachęćcie je to, żeby w przyszłym roku startowały tu z nami i mielibyśmy 18 albo 20 albo 24 zespoły. Co zrobić, Gosia?
Ja myślę, że tu jest taka fajna zabawa i taka miła atmosfera, że wszystkie dziewczyny, które żeglują albo zaczynają z żeglarstwem, bądź wracają do żeglarstwa, powinny tutaj być za rok.
Ada?
Ja myślę, że tak, podpisuję się pod tym, plus coś w rodzaju kliniki, jaka była tydzień temu, ale z wcześniejszą informacją, a może 2 dni przed regatami na rozpływanie się większe załóg właśnie totalnie amatorskich, które nigdy wcześniej nie pływały, na przykład z genakerem. To mogłoby zachęcić.
Aneta jakby zachęciła dziewczyny, które się boją albo wiają, albo machnęły ręką, a nie w tym roku?
Swoim przykładem bym zachęciła, bo my na RS-ie stałyśmy drugi raz w życiu po klinice, więc da się. Jeżeli tylko będzie możliwość, żeby się trochę oswoić z łódką, no to dawajcie dziewczyny, damy radę.
Dziewczyny, gratulacje jeszcze raz. Pierwsza trójka Mistrzostw Polski Żeglarskich Kobiet w kategorii amatorskiej Corinthians. Dziękujemy, gratulujemy. Widzimy zaraz się na odbiorze medali.
Dziękujemy.
Dzięki.
Dzięki.
Are you ready for the comeback? You know we don't want that. Let me see them hands up all the way front back. Yeah, this the comeback. Are you ready for the comeback?